Siemanko, z tej strony FeelMaster PL, a to jest pierwszy odcinek Fajne serwery, tak jednym okiem. To jest serwer Legendcraft, serwer PvP Minecraft. Tutaj od razu wam mówię, tutaj już mam itemki. Tutaj można sobie brać różne rodzaje, fajne. Jest tutaj również PvP. Tutaj kupuje się enchanty. Kolejne enchanty. A tutaj enchanty na miecz. Wiele osób lubi ten serwer. Tutaj jest PvP. Mówię wam, że tutaj nie traci się itemków. Tak właściwie nie wiem, ale tutaj jest displat, kosz. Ten serwer jest ogólnie bardzo fajny. No i pan guziczek. Łololo, oj, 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 oj. Jak widzicie, nie warto klikać pana guziczka. Weźmiemy sobie spawn. Więc bardzo polecam do grania na tym serwerze. IP serwera oczywiście w opisie. Więc zachęcam do subskrybowania pod moim filmikiem.